Marta Paszkin i Paweł Bodzianny nagle pojawili się w Rolniku. Mieli ważny powód. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny przekazali wieści widzom Rolnik szuka żony. Pochwalili się swoim szczęściem. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny pojawili się w premierowym odcinku Rolnik szuka żony i przekazali wieści. W minioną niedzielę wystartowała jedenasta edycja wielkiego hitu T V P o poszukujących miłości rolnikach. Zanim jednak widzowie zobaczyli, jak rolnicy i rolniczki czytają przesłane do nich listy, producenci pokazali, co słychać u niektórych par z poprzednich edycji. Wśród byłych uczestników nie zabrakło Marty i Pawła, którzy pochwalili się swoim szczęściem. Marta Paszkin i Paweł Bodzianny z Rolnik szuka żony pochwalili się swoim szczęściem. Historia związku Marty Paszkin i Pawła Bodziannego rozpoczęła się w programie Rolnik szuka żony. Para wzięła udział w siódmej edycji telewizyjnego hitu i szybko pojawiło się między nimi uczucie. Dziś zakochani tworzą szczęśliwe małżeństwo i spełniają się w roli rodziców. Teraz Marta i Paweł pojawili się w pierwszym odcinku jedenastej edycji Rolnik szuka żony i poinformowali widzów, że jakiś czas temu na świecie pojawiło się ich drugie dziecko. Marta nie ukrywała, że spełniło się jej wielkie marzenie o dużej szczęśliwej rodzinie. Była uczestniczka Rolnik szuka żony wspomniała o obrazie, jaki namalowała podczas pierwszego spotkania z Pawłem. Paweł z kolei przed kamerą zdradził, jaką niespodziankę w ostatnim czasie przygotował dla ukochanej żony.